Make, make you wanna go nuts, nuts, nuts. Make you wanna jump after you throw up.
Siemka wszystkim. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny unboxing paczki od firmy Super Power. Przed chwilą przyjechał kurier, otrzymałem paczkę. Zobaczymy, co mi wysłali. Otwieramy. Was oczywiście jak zwykle zapraszam do sklepu Pirosklep, internetowy pirosklep Super Powera. Znajdziecie tam ich produkty właśnie. Chyba do góry, do góry nogami zamontować. Nie. Jak to jest? Aha, tą stronę. Tu jest otwarcie. No, robimy tutaj wulkany. Tutaj mamy Schoner, Schoner Fontaine. Nie wiem, jak to się napi-, jak to się wymawia, bo to jest chyba po niemiecku Schoner. Schoner? I to on tak, tak wygląda. Nie wiem, czy tu jest nazwa Borgonovo. Nie wiem. Chyba włoska. Klasa druga. Neku tutaj mamy siedemdziesiąt osiem przecinek sześćdziesiąt pięć grama. A D R jeden cztery S. Wyprodukowano w Hira, w Chinach. Certyfikat posiada. Tutaj mamy opis właśnie, jak odpalać. No zobaczymy, z ciekawości. Ciekawy jestem właśnie efektu tych, tych fontann, bo tu jest jeszcze druga. Trzy takie, trzy rodzaje. Tu jest druga, y, Trafalgar Fountain. To jest chyba importer Borgonovo, znaczy firma, czy nie wiem. Chyba mi się wydaje, że to jest włoskie jakieś. Tutaj certyfikat, to samo, tylko że po prostu inny efekt. Tu jest siedemdziesiąt osiem przecinek sześćdziesiąt pięć grama. O, czyli tyle samo. Tyle samo, taka sama gramatura. To jest, tutaj mamy symbol U B O dwieście trzydzieści dziewięć E, a ten pierwszy miał U B O dwieście trzydzieści dziewięć A. Mamy drugą. I mamy trzecią. <clears throat> Tu będzie symbol U B O dwieście trzydzieści dziewięć D. Gramatura taka sama, ale to jest Magic, Magic Fountain. Taka nazwa. Także tak, tak się prezentuje. Jest otwarte. A.
Jak zwykle w tych fontannach. Tak wygląda w środku. Ale efekt może być fajny. A tutaj właśnie zauważyłem teraz, że na samym dole są, tu jest pomarańczowy pasek, tu jest niebieski pasek i zielony. Może to jest oznaczenie koloru efektu, czy co? Także dobra, kolejne to mamy, tutaj widzę, że mamy racę. To może tak, wyjmę wszystkie. Nie wiem, czy to jest z tego samego, z tej samej yy, firmy to. Yy, nie firmy, tylko jest coś. Ten sam rodzaj. White Flash, tutaj mamy S P. Wszystko S P, tylko właśnie muszę zobaczyć. Aha, dobra, tu mamy pięć rodzajów, a tu jest takie White Flash jeden, pojedynczy. Dobra, to czy mamy tutaj tak pięć y, kolorów y, rac świetlnych właśnie flary M F Y zero zero jeden T. No to tutaj są oznaczenia takie same na początku, tylko że kolory. Tu jest M F B zero zero jeden T, czyli po prostu blue, nie? Tutaj mamy M F Y, czyli yellow, tutaj pewnie white będzie M F G i M F P, M F R, red i także powiem wam, tutaj wyjmę te, to spadają. M F Y zero zero jeden T, Neku ma to czterdzieści gram, kategoria P jeden, certyfikat posiada. Czy wszystkie mają gramatury takie same? Takie same. Czyli każda ma czterdzieści gram, każda ta flara. Także tu mamy, będzie jeden filmik z każdego koloru. Tu jest taki White Flash, nie wiem, czy to jest stroboskop. Pisze flara M F W zero zero jeden F, no ale zobaczymy. To będzie razem odpalany z tymi pięcioma flarami. Tu jest też czterdzieści gram, certyfikat posiada, także niczym się nie różni, tylko że po prostu tą nazwą White Flash. Tu będzie na ostatni film, widzę. Yy, będą dymy. Tutaj położę. Tu będą dymy yy, siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt sekund, kategoria P jeden, N S M zero dwa. Neku czterdzieści gram, certyfikat posiada. No i to w sumie gramatura będzie taka sama, tylko że po prostu inny efekt. Tak wyglądają.
Te dymy. Tutaj mamy właśnie te flary, nie wiem, czy wam pokazywałem. Będzie jeden filmik, tamten będę, będą te wulkany zrobię trzy osobne. Tu będzie cały też tak samo tych dymów. Także to by było na tyle. Wielkie podziękowania dla firmy Super Power za tą paczuszkę. Także jestem ciekaw bardzo tych fontan i flar, no ogólnie dymów też, czy, czy mają intensywny kolor. Jest napisane właśnie, że dziewięćdziesiąt sekund efektu, więc półtora minuty, no to powiem Wam, że długi czas trwania tego efektu. Także jestem bardzo ciekaw i czy w ogóle te dymy będą intensywne. Także to by było na tyle. Yy, jeszcze raz gorące podziękowania dla Superpowera. Was zapraszam do sklepu internetowego Pirosklep, który znajdziecie w opisie. No i co? To było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Dzięki, do następnego razu.
Yeah.